Komenda policji, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
E, Pan co, czy można by było poprosić o interwencję tutaj do Karsznic?
A co tu się dzieje w Karsznicach?
Znaczy, no ja powiem tak panu, no przyjechałem z pracy, tak, dziewczyna mi robi wyrzuty, bo mi nogi śmierdzą po dziesięciu godzinach pracy, no to... To wiadomo.
Ale proszę pana, jaki to jest powód interwencji, że panu śmierdzą nogi i panu dziewczyna mówi? No proszę pana, no bądźmy po poważnymi ludźmi. Ja tam mam słać policjantów, bo dziewczyna mówi, że panu nogi śmierdzą?
No ale to jest afera, tak?
Ale o co jest ta afera?
No.
No to weź pan te nogi umyj, bo ja tam nie będę słał pol policjantów, bo ja nie wiem, jakieś zagrożenie dla pana życia i, i, i zdrowia jest ze strony dziewczyny?
No ja, a mnie na przykład nie, dla dziewczyny też nie, no ale ona sądzi, że dla małego dziecka jest, tak? Zagrożenie.
Że, ale jakie jest zagrożenie dla małego dziecka? To pan nie chcesz tych nóg umyć, czy ja nie wiem?
Ja dopiero przyjechałem z pracy, od godziny szóstej do godziny siedemnastej trzydzieści pracuję, tak?
No dobrze, no ale to weź pan zdejmij buty, zdejmij pan skarpetki, idź pan te nogi umyj i śmierdziały nie będą. A po, a po co ja mam tam policjantów wysyłać, żeby panu nogi myli? Panie kochany, no.
No ja rozumiem, rozumiem, no, no ale...
Proszę pana, uważam ten, ten, ten temat za, za, zakończony. Idź pan te nogi umyj, a ja tam po nic nie będę słał policjantów.
No. Dobrze.